Hejka, witam się z Wami już w nowym roku, bo nagrywam ten filmik 1 stycznia i chciałabym Wam opowiedzieć o moich ulubionych książkach obyczajowych i romansach, które przeczytałam w ubiegłym roku, w 2023. Oczywiście na samym początku, no wiadomo, że takie top of the top, no to są książki pani Anny Tekieli. Część z nich przeczytałam rok temu, czy jeszcze w 22, więc na nie się nie będę skupiać. Skupię się na moich trzech ulubionych, które przeczytałam w ubiegłym roku. Po pierwsze, Cudowna wiosna w Olszowymiarze. Ta książka jest po prostu cudowna. Ja się w niej zakochałam, czytałam ją wtedy, kiedy miałam naprawdę ciężki etap w życiu na studiach i ja sobie tę książkę po prostu dawkowałam, czytałam po stronie, czy po pół strony, żeby mi na dłużej starczyła i książka jest naprawdę wspaniała, tak jak cały cykl w Olszowymiarze, wszystkie cztery książki uwielbiam. To jakoś szczególnie przypadło mi do gustu i ją naprawdę, naprawdę pokochałam. Zresztą to jest pierwsza książka, jakiej mówię, że była ulubiona, moją ulubioną w tym roku, więc myślę, że o czymś to świadczy. Dalej Szepty pienińskich ścieżek, również ją bardzo pokochałam. Pewnie przez to, że i Pieniny uwielbiam, w ogóle polskie góry kocham, więc myślę, że coś za tym idzie. Sama historia jest naprawdę cudowna, wspaniale się ją czyta, daje taką ogromną nadzieję i no, przesłanie tej książki jest naprawdę piękne. A następnie też w temacie trochę takim powiedzmy podróżniczym Szlak Srebrnych Mgieł. Książka całkowicie mnie urzekła, jest króciutka, więc tak naprawdę w jedno popołudnie możecie ją przeczytać, a jest wspaniała, naprawdę jest przepiękna, czyta się ją cudownie. I tutaj chciałabym Wam przeczytać dedykację, bo myślę, że ta dedykacja idealnie ukazuje, o czym jest ta książka i jak jest piękna. Książkę dedykuję wszystkim kobietom, życzeniami, abyście przemierzały swój szlak z podniesioną głową i żeby w każdej wędrówce towarzyszyła Wam wiara w siebie oraz przekonanie, że się uda. Naprawdę książka jest piękna. Tu jeszcze Wam przeczytam fragment opisu. Nie szukajcie szlaku srebrnych mgieł na mapach, w przewodnikach i w internecie, nie znajdziecie go tam. Każdy z nas ma swoją własną drogę, przemierzamy ją przez całe życie i tylko od nas zależy, czy spotkamy na niej krystalicznie czyste jeziora, polany pełne kwiatów, srebrne mgły, zachwycające wschody, zachody słońca, konstelacje gwiazd i dzikie konie. Powodzenia na szlaku srebrnych mgieł. Przepiękna metafora życia, przechodzenia przez trudne momenty w życiu i wychodzenia na prostą, przechodzenia przez ten szlak srebrnych mgieł. Przepiękna książka, naprawdę książka jest piękna. Myślę, że słowo piękna i wspaniała to są te dwa określenia, które idealnie ją opisują. Następnie, jak jesteśmy w temacie obyczajówek, to tutaj coś zimowego, czyli Anita Chrząszcz It's Summertime. Prześmieszna, przezabawna książka, lekka, łatwa i przyjemna. Płakałam ze śmiechu jadąc pociągiem, kiedy ją czytałam. Mój chłopak potwierdzi. Myślę, że cały wagon bezprzedziałowy także <laughs> potwierdzi, że mi się książka podobała. Próbowałam być cicho, ale naprawdę łzy mi leciały ze śmiechu. Dalej możemy w sumie, jak mamy zimową książkę, to można powiedzieć też o jesiennych.
I tutaj dwie pozycje pani Anny Haber. Bardzo lubię styl pisania tej autorki, jest taki dość lekki, przyjemny, trochę taki sarkastyczny, co mi się bardzo podoba. Tu widzicie, nawet trochę znaczników poprzyklejałam. Bardzo przyjemne książki. Mam taki plan przeczytać jej wszystkie książki, bo to przeczytałam już trzy. Wydaje mi się, że trzy i wszystkim jestem zachwycona, więc myślę, że po prostu ten styl autorki mi bardzo pasuje. Wam też polecam się z nim zapoznać. Dalej coś zupełnie innego, bo pan Jeremy Clarkson i jego <laughs> przygody na farmie. Śmieszne książki, naprawdę zabawne, pokazują życie w takiej trochę, jako trochę taką karykaturę, jednocześnie bardzo prawdziwą. Też to sarkastyczne poczucie humoru, które mi bardzo odpowiada. Książeczki są krótkie, więc no tak wiecie, na jeden wieczór tak naprawdę, maksymalnie dwa. Ja je czytałam też w pociągu. Bardzo fajnie mi się sprawdziły, lekkie, łatwe i przyjemne. I ostatnia pozycja z tych bardziej takich obyczajowo-romansowych, Malibu płonie Taylor Jenkins Reid. Nie wiem, co takiego ma autorka w sobie, w swoim stylu pisania, że faktycznie, tak jak wszyscy mówią, ta książka jest tak napisana, jakby opowiadała o prawdziwych bohaterach. Nie wiem, w jaki sposób autorka buduje tych bohaterów, co jest tym kluczem do sukcesu, natomiast czytając tę książkę macie wrażenie, że czytacie o prawdziwych ludziach. Ja tej autorki przeczytałam też Carrie Soto powraca. Identycznie. Naprawdę miałam wrażenie, że czytam o prawdziwych, prawdziwych osobach, co jest wspaniałe i też chciałabym w tym nowym roku przeczytać wszystkie przetłumaczone na język polski książki Taylor, bo naprawdę, naprawdę jestem ciekawa innych, bo właśnie o wszystkich słyszałam to, że czyta się je tak, jakby się czytało o prawdziwych ludziach, co jest dość niezwykłym doświadczeniem przy czytaniu tego typu książek, więc naprawdę polecam Wam. Carrie Soto też jest świetna, genialna, niestety nie mam wersji papierowej, dlatego że mam trzy książki Taylor, które są w twardej oprawie, natomiast Carrie Soto póki co jest tylko w miękkiej oprawie, liczę, że kiedyś wyjdzie w twardej, bo po prostu nie będzie mi na półkę <laughs> pasować miękka oprawa, więc liczę na to, że kiedyś wyjdzie w twardej oprawie. To by było na tyle w super telegraficznym skrócie, bo tych książek było dość dużo. Dajcie znać, jakie Wy obyczajówki najbardziej lubiliście w ubiegłym roku i do zobaczenia.